Ten mur nie powstanie ani w ciągu roku, ani w ciągu 3 lat. To są biedni ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi.
Jakby 7 tysięcy osób przyjechało do Nowej Huty, to by państwo tego nie zauważyli.
Nic nie daje ten mur z Białorusią.
Wataha psów.
Te mury trzeba będzie znowu burzyć i przez te mury cierpią ludzie.
Śmiecie po prostu.
Nie do zniesienia są te obrazy, które docierają z naszej wschodniej granicy, pokazujące krzywdę cierpiących na niej dzieci.
Ja nigdy nie mówiłem, że mur nie powstanie.
Zdajecie sobie Państwo sprawę z tego, że strażnicy graniczni też mają swoje rodziny? Celujecie w nas swoje filmy i międzynarodową propagandę, niszcząc nasze życie. Dzieci funkcjonariuszy na Podlasiu muszą mówić w szkołach, że ich rodzice nie zabijają ciężarnych kobiet, że nikogo nie zakopują w lesie. To jest nie tylko kłamstwo, to jest okrucieństwo.
Platformą przeproś. W tej materiale brakuje jeszcze tylko jednej wypowiedzi, która padła po posiedzeniu klubu Platformy Obywatelskiej. Donald Tusk w 2021, 13 października powiedział: oni udają, że zbudują wielki mur, a tak naprawdę chcą zrobić wielki wał. Teraz proszę o zaprezentowanie wydruku z głosowania, które odbyło się 17 listopada 2021 roku. Wtedy Sejm głosował nad sprawozdaniem Komisji o pilnym rządowym projekcie ustawy o zmianie ustawy o ochronie granicy państwowej i niektórych innych ustaw. To jest ten wydruk, jak Państwo widzicie, praktycznie cały klub Koalicji Obywatelskiej, 113 posłów na 115 głosowało przeciwko. Dlaczego jest to tak ważne głosowanie? Otóż dzięki tym przepisom, które wprowadził rząd Prawa i Sprawiedliwości, można było utworzyć tak zwaną strefę buforową, którą chce odtworzyć dzisiaj Donald Tusk. Ale warto przypomnieć, co podczas debaty mówili politycy obecnego obozu rządowego. Pan poseł Tomasz Szymański z Platformy Obywatelskiej, dziś wiceszef Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, uważał, że strefa pozbawia opinię publiczną dostępu do informacji, to jest cytat, i wspiera propagandę Łukaszenki. Przypomnę, to jest ta strefa, którą chce dzisiaj w obronie polskich żołnierzy otworzyć Donald Tusk. Pan poseł Szymański zwracał również uwagę, że przepisy, tu cytat, to niekonstytucyjny gniot. Cytat, jakże można próbować ograniczać swobodę funkcjonowania Polek i Polaków za pomocą rozporządzenia. Pan poseł Wiesław Szczepański z Lewicy mówił, że szef MSWiA tymi przepisami robi z siebie, cytat, Boga i cara na granicy i blokuje polskich dziennikarzy. Pan poseł Paweł Zalewski z Platformy Obywatelskiej, dzisiaj wiceminister obrony narodowej, mówił, że przepisy o strefie to brak wiary w polskich żołnierzy. W strefie chodzi o niedopuszczanie dziennikarzy i wolontariuszy, którzy niosą pomoc medyczną. Pani minister Agnieszka Dziemianowicz-Bąk mówiła, że rząd zmienił mieszkańców Ich dom w zamkniętą strefę naszpikowaną wojskowymi patrolami. Cytat: dlaczego zwracacie się przeciwko Polakom, którzy dzisiaj swoim humanitarnym działaniem ratują honor Rzeczpospolitej Polskiej? Można mnożyć te cytaty, one są dzisiaj dostępne w internecie. Dziękuję też panu redaktorowi Strzałkowskiemu z portalu gazeta.pl. To zresztą bardzo symptomatyczne, że ten portal też przypomniał te cytaty. My jasno pokazujemy, jakie zdanie miały główne partie polityczne obecne w polskim parlamencie w 2021 roku. Ta strefa, ten mur nie powstałby, gdyby nie zaangażowanie rządu Zjednoczonej Prawicy, rządu Prawa i Sprawiedliwości, którego wicepremierem do spraw bezpieczeństwa był Jarosław Kaczyński. Oddaję głos panu prezesowi.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, no to jest taki bardzo krótki, syntetyczny, ale sądzę, że i bardzo instruktywny opis tego, co było, jaka była postawa tych, którzy dzisiaj próbują z siebie zrobić obrońców granicy i jeszcze do tego atakują tych, którzy granice rzeczywiście bronili. Ale mamy do czynienia z nowymi wydarzeniami. Chciałem o nich kilka słów. Pierwsza sprawa, naprawdę bardzo niepokojąca, to jest ta depesza Polskiej Agencji Prasowej. 200 tysięcy żołnierzy, czyli 200 tysięcy obywateli, mężczyzn ma być zmobilizowanych, no i wysłanych na Ukrainę. Rzecz tak nieprawdopodobna, że każda poważna instytucja tego typu jak agencja prasowa, no powinna ją jednak bardzo dokładnie zweryfikować. Ona została wycofana. Być może, że to jest fake zrobiony przez jakieś grupy wrogie Polsce, najprawdopodobniej rosyjskie czy białoruskie. Ja sobie z tego doskonale zdaję sprawę, no ale jest pytanie o cały mechanizm państwowy, który obejmuje także instytucje o charakterze informacyjnym, one są bardzo ważne, no, który został zdemolowany w sposób nieodpowiedzialny i skądinąd całkowicie bezprawny przez obecną władzę. To, co się stało, to jest taki dobry przykład tego rodzaju sytuacji i to powinno być rzeczywiście przedmiotem głębszych dociekań. No, ta władza powołuje ciągle coraz to nowe komisje. Ja nie proponuję, żeby powstawała kolejna, ale naprawdę tą sprawę trzeba na poważnie wyjaśnić, bo przecież tu chciano najwyraźniej przestraszyć polskie społeczeństwo i być może nawet w jakiejś mierze to się udało, bo nie wszyscy obserwują dokładnie to, co dzieje się w mediach. Tego rodzaju informacje mogą się rozchodzić. I to jest sprawa pierwsza. Jest sprawa druga, mająca wymiar odnoszący się do ludzkiego życia i ludzkiego zdrowia, do życia i zdrowia żołnierzy. Dwóch kolejnych zostało rannych w twarz jakimiś ostrymi narzędziami. No i tutaj po pierwsze pewnego rodzaju zdziwienia. Ta walka na granicy trwa już przecież przeszło 3 lata. Przez dłuższy czas nie było tego ogrodzenia. Były dużo słabsze zapory. No i jakoś do tego rodzaju sytuacji nie dochodziło. Co takiego się stało, że w ciągu ostatnich kilku dni, czy tam 2 tygodni, mamy do czynienia już z 5 tego rodzaju wydarzeniami. My mamy prawo żądać od władzy, żeby dokonała takich posunięć i wydała takie instrukcje i Straży Granicznej, i wojsku, i policji, jeżeli by tam się też znalazła, bo przecież znajdowała się także na granicy i broniła granicy, aby tego rodzaju wydarzenia się nie powtarzały. Chodzi o zdecydowane działania i chodzi o działania, które będą skuteczne i mogą być skuteczne. I od razu tutaj mówię, że nie chodzi w żadnym wypadku o użycie broni, o użycie ostrej amunicji, ale są inne sposoby, żeby tych, którzy atakują, trzymać na odpowiednią odległość. Dlaczego tego rodzaju przedsięwzięć nie podjęto? Kiedy zostaną podjęte? Kiedy obecny premier przestanie udawać, bez słowa przepraszam, nigdy nie powiedział myliłem się, myliłem się, przepraszam za to, przepraszam żołnierzy, przepraszam strażników granicznych, przepraszam policjantów, przepraszam także moich oponentów politycznych, którzy mieli rację, tylko brnie w tą komiczną wręcz opowieść o nim jako obrońcy granicy, jednocześnie nic w tej sprawie tak naprawdę nie robiąc poza planem, który generalnie ma sens, tylko nie za 10 milionów, tylko za 50 i nie w ciągu 10 lat, tylko w ciągu 2, 3. Ja wiem, że to jest bardzo trudne, ale możliwe do przeprowadzenia, bo rzeczywiście zagrożenie ze wschodu w tej chwili istnieje, bo to 10 miliardów w 10 lat to jest nic innego jak tylko po prostu propaganda i pokrycie, próba pokrycia tej hańby, jaką był plan obrony na Wiśle, czyli oddania znacznej części terytorium Polski. No mówi się, że połowy, to nie jest prawda, to nie jest połowa, ale wystarczająco duża część, żeby powiedzieć, że miliony Polaków zostałoby w ten sposób całkowicie zdradzone. A co działo się na zajętych terenach i dzieje się dalej na zajętych terenach Ukrainy, to przecież wszyscy wiemy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu bardzo za udział w tym oświadczeniu. Dziękuję bardzo.
Polska Agencja Prasowa. Ja chciałam powiedzieć o depeszy. Mam oświadczenie do wygłoszenia, że depesza znalazła się w serwisie bez udziału dziennikarzy i ukazała się bez żadnego działania ze strony PAP.
No bardzo mi przykro, ale nie mogę przyjąć tego rodzaju wyjaśnienia, bo PAP ma być poważną instytucją, a z tego wynika, że jest całkowicie niepoważną. To zresztą po tych zmianach, które nastąpiły po tym bezprawiu, jest łatwe do wyobrażenia sobie. Mamy do czynienia po prostu z elementami bardzo już dzisiaj zaawansowanymi rozbijania naszego państwa i od strony gospodarczej, od strony administracyjnej. I to <clears throat> w moim przekonaniu, chociaż no, nie taki był cel tej konferencji, żeby o tym mówić, ale jednak to powiem, jest po prostu zaplanowane. No, Polska ma być mała i słaba, tak jak to planowali Niemcy jeszcze przed pierwszą wojną światową. A rząd jest zewnętrzny, a tak mówiąc dokładnie, przede wszystkim niemiecki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.